czterdzieści trzydzieści. Halo, słucham, dobry wieczór, witam, jestem ciekawy, za którym razem, bo ktoś dzwonił, jak byli niewolne.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dobry wieczór, witam pana. Za którym razem pan się dostał do studia?
Za pierwszy.
Za pierwszym, no to bardzo się cieszę, bo pan dzwonił, jak były niewolne, tak?
Tak, oczywiście.
Bardzo się cieszę, że państwo oczywiście dzwonicie. Już teraz słucham pana. Yy, proszę się, że telewizor, słucham pana, już jest pan na linii.
Tak, słucham, witam serdecznie jeszcze raz ponownie. Moje imię Mariusz, się spytać, czy dalej z moją, z moją karierą zawodową.
Tak? A, dobrze, czyli praca po prostu. Państwo oczywiście dzwoncie w trakcie porady, przypomnę, że nie zadajemy żadnych pytań.
Aha.
Wie pan co, yy, szczerze, panie Mariuszu, jest pan osobą bardzo utalentowaną. Jest pan osobą bardzo taką przedsiębiorczą, ale ja widzę tutaj utrudnianie panu, proszę pana, jeżeli chodzi o karierę. Ja tutaj widzę rywalizację, ja widzę tutaj rywali pana, proszę pana, panie Mariuszu.
Zgadzam się.
A widzi pan? No właśnie. Ja tutaj widzę zdecydowanie utrudnianie, ja widzę, przepraszam za wyrażenie nieeleganckie, ale ja widzę podkładanie świń panu. Wie pan, o czym ja mówię?
Tak właśnie, miałem podłożoną dwa dni temu.
A, no to bardzo serdecznie dziękuję za uznanie. No, uważam, że proszę absolutnie walczyć o swoje. Proszę absolutnie się nie poddawać. Będzie pan zadowolony, jeżeli chodzi o pracę. Dziękuję bardzo. Dobry wieczór, witam, słucham.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam. Za którym razem pani się dostała do studia?
Za pierwsze.
Za pierwszym, no właśnie, bo pani dzwoniła w trakcie porady, tak?
Tak, tak.
No właśnie, wy dzwońcie już teraz, słucham.
Moje, moje imię Jadwiga.
Tak?
Zdrowie.
Zdrowie, pani Jadziu. Już zobaczyłem państwo, oczywiście dzwońcie już w trakcie rozmowy, tak jak właśnie dwadzieścia pięć osób, które dzwoniły w trakcie rozmowy. No ja tutaj widzę leczenie pani, pani Jadziu. W ogóle ja tutaj widzę jakąś, takie jakieś badania, proszę pani, przeprowadzane w szpitalu. I ja sądzę, że pani doskonale, pani Jadziu, pani wie, o czym ja mówię, pani, pani Jadwigo.
Tak, tak.
No, no, widzi pani, no właśnie. Ja tutaj w ogóle widzę e, takie częste przebywanie w szpitalu. Ja tutaj widzę w ogóle takie osłabienie zdrowotne. Widzę dokładnie, proszę pani, przebywanie w szpitalu około trzy miesiące temu. I na pewno pani wie, o czym ja mówię, pani, pani Jadziu.
Tak, tak.
A, widzi pani, no właśnie, no to bardzo dziękuję za uznanie. Nie będzie źle, jeżeli pani będzie nadal, yy, no, tutaj pod opieką lekarza, bo tutaj jest pokazany fachowiec, proszę pani, z siwymi włosami, taki niewysoki, taki nis niski. Ja sądzę, że pani doskonale wie, o czym ja mówię. To będzie, będzie dobre zdrowie. Dziękuję bardzo. No i zobaczcie, żeby komuś powiedzieć, że dokładnie